Co my tutaj mamy? Audi A sześć, dwa litry F S I. Przyjechał do nas pacjent, no bo wyciek płynu chłodniczego, tak jak widać. Dolałem troszeczkę i zobaczcie tutaj. <laughs> Tutaj właśnie zaprowadzone ślady. Tam aż od warsztatu, bo nam podjechał tak pod warsztat. No i w sumie szybko to zlokalizowałem. Nie wiem, czy tak będziecie widzieć, ale zobaczcie tam, widzicie? Czujnik temperatury płynu chłodniczego. Tutaj jest, z tyłu. I po prostu wyskoczył. Ktoś tutaj był, bo wiecie co, wtyczka ułamana, jest połamana. No i zobaczcie tutaj, tam jest taki otwór. Nie wiem, czy tak mi, mi się uda wam go pokazać. O, właśnie w tym plastiku, on tam powinien być. O, właśnie wycieka sobie woda, bo uzupełniłem troszeczkę wodą zbiorniczek. No i po prostu klips gdzieś zginął. Albo nie był dobrze wsunięty, albo po prostu się już poddał. Więc no co, szybka naprawa. Pierścień uszczelniający nowy, nowy klipsik, jeśli będzie dostępny.